Cześć kochani. To jak dużo uogólniacie bądź używacie opinii, świadczy o tym, jak bardzo jesteście w trybie przetrwania. Kto nie jest w trybie przetrwania, ten ma lekkość, żeby rozpatrzyć sprawy indywidualnie. A jak jesteście już, e, <laughs> macie mocno poluźnione ego, no to e, bardzo ważnym elementem jest odblokowanie działania. I jak macie dużo jakichś tam praktyk duchowych, no to dowody, ich efektywność zwiększy się, kiedy będziemy mieć swobodę w działaniu, kiedy nie, nie uciekamy od tego, kiedy one wspierają naszą codzienność, kiedy w naszych afirmacjach dla nas jest oczywiste, by działać zgodnie z nimi za dnia i, lub dążyć do tego świadomie, tak? No bo co znaczy być odlecianym? Jak y, szukam tylko rozrywki czy resetu, no to prędzej czy później te narzędzia duchowe same was zmuszą y, do powrotu do codzienności. Afirmacje na przykład przestaną być przyjemne. Miałem też nawet jednego, jednego znajomego, który dużo medytował, to w medytacji miał wizję, że jego mistrz go poturbował fizycznie. I efekt był jaki? <laughs> Uleczył go z przywiązania, co prawda nie medytował, ale wrócił do pracy nad materią i nad konkretnymi sprawami. Ale żeby nie odlecieć, to dobór właściwej afirmacji, na przykład na ucieczki ze świadomości i powtarzanie jej jako takie trochę manifest, no to utrzymuje was w myśleniu, takim też życzliwym wobec swojego mózgu, że potrzebujecie powtórzeń, żeby coś wdrożyć, tak? Trzecią ważną sprawą jest co jakiś czas przeglądanie naszych komunikatów z ciała, bo czasami zakładamy, że się źle czujemy albo jesteśmy paskudnymi na przykład ludźmi, tak? To jest błędne koło. Trzeba rozpoznawać komunikaty dokładnie do tego, do czego służą. Może na przykład znaczyć tyle też, że wasz żołądek ma nadkwasotę na przykład, nie? No i można się napić wody z cytryną. Zamiast uznać, że życie jest takie do dupy, a można przejść do działania i będzie po prostu lepiej. I, i się udowadnia swoją sprawczość i afirmacje też, jak widać, że życie się zmienia, to też lepiej te afirmacje działają na dalszych szczeblach. I moc słowa rośnie na tyle, że jak w medytacji usłyszycie jakieś słowo, zdanie, to po prostu to się dzieje jeszcze głębiej, tak? No bo na czym polega wierzenie w sobie? No to, że potrzebujemy słowa, tak? Że nie gadamy głupot, a jak już się na coś decydujemy, no to idziemy za tym. Aho, mówił Waldek z Dekretów z tej Ziemi.